Witajcie, znajdujemy się na Podkarpaciu, w tle zamek Kamieniec i z tego miejsca chciałem Wam powiedzieć kilka słów o naszym projekcie wemi. Zaczynamy od naszej nazwy wemi, jak ona powstała albo co ona oznacza. Czyli po kolei W jak wyprawy, E jak emocje, M jak miejsca, I jak inspiracje. Wymyśliliśmy sobie to następująco, że chcemy inspirować Was przeróżnego rodzaju wyprawami, wycieczkami w miejsca, w których nie byliście, a może chcecie je odkryć na nowo. I w tych miejscach będziecie przeżywać przeróżnego rodzaju emocje. I dlatego wemi. Wyprawę, emocje, miejsca, inspiracje. Kolejna rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to jak wygląda nasz projekt. To jest to, co chcemy Wam zaoferować, czyli aplikacja, w której na początek będziemy odsłaniać kulisy Małopolski, dokładnie 42 miejsca, i przewodnik, w którym już te miejsca będą. W aplikacji będą teksty, będą zdjęcia, natomiast w przewodniku będzie tego więcej. 2 razy więcej tekstów, więcej zdjęć oraz filmiki. Filmiki, które pokażą Wam właśnie te wybrane miejsca. Wszystko to jest po to, aby Was inspirować do wycieczek, wypraw, aby Wasza codzienność była coraz bardziej urozmaicona. Kilka słów o naszej ekipie, ponieważ ekipa jest szersza. To nie tylko ja, ja nazywam się Paweł Stefański, natomiast w ekipie jest Asia, która jest graficzką, Kasia, która jest copywriterem oraz Sebastian, który jest filmowcem. Razem jeździmy w teren, razem pokazujemy właśnie te miejsca w Małopolsce, czy teraz w Podkarpaciu. Na początek, ponieważ pochodzimy z Małopolski, postanowiliśmy, że opiszemy właśnie te miejsca, które mamy najbliżej. W kolejnych latach, miesiącach będziemy zwiedzać kolejne województwa. Będziemy coraz bardziej rozszerzać właśnie podróżowanie po Polsce. Więc zachęcam, abyście polubili naszego Facebooka, Instagrama i tam śledzili nas na bieżąco.